Wodny patrol jest gotowy do akcji, kapitanie Ryder!
Sid porwał zatopiony statek piracki. Musimy dogonić porywaczy i odholować wrak na miejsce.
Arr, czemu płyniemy tak wolno? Co się dzieje?
Ryder, płyniemy za porywaczami, ale dzieją się tu dziwne rzeczy. Wygląda na to, że wrak ciągnie ich do tyłu.
Jeśli w środku wraku mieszka wielki morski robal, używa tego wraku tak jak ślimak używa muszli. Ten słup to mieszkanie robala. Sid, mówi Ryder, puść ten stary statek.
Arr, ten pirat się nie poddaje, to ja go znalazłem, jest mój!
Dobrze, Rocky, a więc musimy przeciąć linę. Szykuj pochodnie.
Zaczekam na twój sygnał.
Chase, morski robal nie może się ruszać, gdy będziemy ciąć linę. W łodzi powinieneś mieć przekąski, żeby go czymś zająć.
Tak, znalazłem.
Dobrze, Rocky. Teraz!
Robal już przestał! Włącz!
Chase, opuść linę. Rocky, zaczep linę do wraku.
Lina zabezpieczona! Możesz holować, Chase!
Pokażemy Chase'owi, gdzie leżał wrak. Robalek będzie tam szczęśliwy. To tutaj! Ryder, jeszcze raz dziękuję za ocalenie tego miejsca i domu Robala.
Nie ma za co, mały. A kiedy masz kłopoty, to po pomoc. Mamy kłopoty na górskim szlaku. Mulaterka uciekła z Chickalettą, a pani burmistrz zawisła na drzewie.
O!
Musimy ją uratować. Do tej misji wyznaczam Sky.
Oto pies, który lata!
Wybieram także Chase'a.
Chase się tym zajmie!
Psi Patrol rusza do akcji!
Wybacz, Ryder, nie ma ich! Chwila!
O, to Sky! Chwileczkę, uśmiech! O, o, o!
Znalazłam! Pośpieszcie się!
Dobrze, Chase, pora na sieć!
O, o, ale widok!
Teraz znajdźmy oślicę i Chickalettę. Sky?
Polecę wzdłuż ścieżki. Ryder, są na moście linowym, który nie wygląda solidnie.
Chyba mam pomysł, ale przyda nam się pomoc. Tracker?
Ola, Ryder, jestem tutaj. Słucham cię.
Chciałbyś trochę polatać?
Złapię cię! Mam cię!
Och, Chickaletto, nic ci nie jest! Dzięki, Tracker!
Hej, mulaterka! Spójrz, co tu mam!
Ryder, udało się!
Gdy ma pani jakiś problem, proszę iha, po pomoc.
Dobrze, żeby plaża była czysta i bezpieczna dla wodnych żółwi. Przypłyną dzisiaj, by złożyć jaja.
I gotowe. Uwaga, żółwie morskie! Plaża jest posprzątana i gotowa!
Posprzątana? No tak, zaśmiecimy ją tak bardzo, że żółwie nawet tu nie podpłyną. Wtedy wybiorą mglistą osadę. Przeszkadza nam tylko jedno. Rocky! Ten piesek zbiera śmieci szybciej niż je rozrzucamy. Musimy go jakoś stąd odciągnąć.
O, śmieci w wodzie? Nie chciałbym, żeby żółwie w nie wpłynęły. Muszę coś zrobić. Uf! Holownik! O? Wracajcie tu! Hej, mój komunikator! Utknąłem tu. Zbudowałem najlepszy plecak rakietowy w historii. Wszystko z odzysku! Mam tutaj miętówki. Może nie do jedzenia, ale do zrobienia gazu. Zatoko przygód, już lecę! Zielone znaczy leć!
Rocky? Skąd on się tu wziął? Kociaki, wyrzucajcie śmieci!
Nie tym razem. A to należy do mnie. Dobrze, Ryder. Odzyskałem mój holownik. W wodzie nie ma już śmieci, więc żółwie mogą przypłynąć na plażę.
Świetne wieści i dobra robota, Rocky.
Żółwie przypłynęły! Hip, hip! O, hurra!
Niezwykłe motyle latają po mieście i powodują chaos.
Ryder, te motyle przyleciały tu z lasu.
Tu jesteś! Hej, to motyl monarcha! Zazwyczaj lecą za fioletowym przewodnikiem, który szuka dla nich pożywienia. Podobno bez przewodnika reszta motyli nie znajdzie jedzenia.
Zrozumiałam, Ryder. Zaraz poszukam tego fioletowego przewodnika.
Jeśli monarchy polecą za przewodnikiem, to... <gasps> Już wiem! Robopsie, wracajmy do bazy. Sky, możesz znaleźć jeszcze jeden krzak motyli?
Jasne, Ryder!
Rocky, potrzebujemy twoich zapasów.
Dobrze, Ryder! Nie wyrzucaj, wykorzystaj!
Zumo, jesteś motylem przewodnikiem. Przerobiłem ci obrożę, żeby wydawała odgłos motyla.
Lećcie za mną, pieski! Mamy spotkanie z kilkoma motylami.
Sky, znalazłaś już może kolejny krzak motyli?
Widzę je! W zasadzie nawet kilka krzaków. I to dość daleko.
Świetnie! Wyślę do ciebie pieski razem z motylami.
Uwaga! Kilka chce się odłączyć!
Zajmę się tym! Szybciej, motylki! Pomachajcie na pożegnanie! <laughs>
Świetna robota, pieski! Doprowadziliście motyle do pożywienia, a teraz wracajcie do Zatoki Przygód.
No, przewodniku, zabiorę cię do kolegów!
Pa, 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 patrol nasz.
Dzięki za pośpiech, pieski. Pani burmistrz i bliźniaki chyba utknęli w górach. Sky, weźmiesz helikopter i polecisz poszukać ich na klif. Everest, weź pojazd i przeszukaj szlak i góry. Znasz je najlepiej z nas.
Lód czy śnieg, nie poddam się!
O, dobrze, że przypominasz. Nadamy sygnał pomocy. 3 gwizdki to wezwanie pomocy.
Słyszycie? Ktoś gwiżdże na pomoc!
Może to są oni? Sky, czy widzisz coś z góry?
Znalazłam! Ryder, są tuż pode mną!
Och, to psi patrol! Jesteśmy uratowani, dzieci! Uratowani, Chickaletto!
Złapiemy cię, ciociu! Och nie! Ryder, teraz ześlizgują się w dół strumienia, w stronę wodospadu.
Już jedziemy! Nie mogą spaść z tego wodospadu! Everest, zaczep linę o to drzewo. Przejedź tam i owiń ją wokół drugiego.
Jasne, Ryder! Deska! Lina!
Złapcie się za ręce!
Och, no cóż, to było...
Świetne!
Przynajmniej wam się podobało. <laughs> No, to jak się w tym wstaje? O, o! <laughs>
Witam, farmerze i farmerko!
To, Ace, dasz radę pojawić się w ratuszu dzisiaj o 3:00?
O, chętnie, ale nie mogę.
Ale musisz! Znaczy, dlaczego?
Nie mam samochodu, a przecież nie polecę. Obok ratusza nie ma lotniska.
Nie martw się, Ace. Zawieziemy cię na to przyjemnie będzie cię tam podrzucić.
Zgoda. <laughs> Dzięki. Widzimy się o 3:00.
Do zobaczenia, pilotko! <laughs> Jej! Wszystko wygląda wspaniale! O nie! Zapomnieliśmy o prezencie! Musimy coś wymyślić, zanim farmer Al przywiezie Ace na przyjęcie. Przywiezie? Wpadłam na świetny pomysł!
Czemu szukamy prezentu dla Ace na złomowisku?
Ponieważ ostatnio, gdy tu byłem, widziałem coś odpowiedniego tam. Mogę je naprawić i myślę, że zdążę przed przyjęciem. Zwłaszcza gdy mi pomożecie.
Psiastyczny kolor, Marshall!
Dobra robota, pieski!
Mam pomysł, jak można go jeszcze ulepszyć. Chyba przyda mi się pomoc, Rocky.
Już prawie czas. Tylko dlaczego Sky tak mnie namawiała?
Cokolwiek to jest, Ace, musi być naprawdę znaczy wyjątkowe.
Niespodzianka! Wszystkiego najlepszego!
Jej, to mój prezent?
Tak, pieski go odnowiły.
Chodźmy! Zabierzmy nowe auto na przejażdżkę!
To jest najlepszy prezent na świecie!
Jesteśmy gotowi do akcji, Ryder!
Mamy wezwanie na górę Jake'a. Musimy się pospieszyć. Wujek Otis pędzi z góry w wagoniku z kopalni.
Jedź!
Musimy go uratować i zatrzymać wagonik, zanim się rozbije. Więc na tę misję pojedzie Everest. Zabierzesz swój pojazd. Przednim chwytakiem wyciągniesz wujka Otisa z wózka. Rubble. Wygląda na to, że wagonik może wpaść na chatkę Otisa. Użyj swojej łopaty, żeby wykopać mu na drodze wielki kopiec z ziemi. Everest, tam jedzie!
Chwytak!
To psi patrol!
O-o!
Mam cię!
Nieźle, Everest!
Ale proszę, uratujcie moją bryłkę!
Rubble, bądź gotów! Wagonik jest już u ciebie!
Wszystko gotowe, Ryder! Tak myślę.
Złoto?
Złotko!
O, o! Everest! Samorodek znów toczy się w dół!
Złotko, wraca do mnie!
Żeby nas zgnieść, jeśli nie odskoczymy!
Marshall, jedź wzdłuż rzeki, aż dojedziesz do gór!
Trzymaj się, wujku! Uff, udało się, Ryder!
Ale kłopoty ma rodzina Bobru! Szybciej, Marshall!
O!
Użyj działek wodnych, żeby rozmiękczyć grunt przed tamą, żeby złoto utknęło w błocie.
Jasne!
Jestem wdzięczny psiemu patrolowi za uratowanie najważniejszej rzeczy na świecie!
Tej wielkiej bryły złota?
Nie, mojego nowego przyjaciela z całą rodziną!
Ryder, spójrz! Mira, te ogromne ślady wyglądają jak ślady słonia. Słyszę je! Poszły tamtędy!
Dudnienie jest dość głośne.
O, mały słonik!
Ach, to Snort! Ale po co taki malec wydaje takie głośne dźwięki?
Chyba wiem dlaczego. Coś utknęło mu na nodze. Nie, Randy! Uciekaj stamtąd! Wracaj, Snort! Chcieliśmy ci pomóc!
O nie! Ryder! Snort biegnie w stronę rzeki!
O, o!
Ta rzeka szybko płynie!
Tracker, możesz wskoczyć na tratwę i zatrzymać ją lianami?
Por supuesto! Oczywiście!
Jedna uprząż na zamówienie! Mam cię, Randy!
Sprowadźmy więc Snorta na brzeg!
Dobra robota, Tracker! W porządku, Snort. Jesteś bezpieczny. Zdejmiemy ci tę oponę z nogi. Powoli. Teraz!
Udawanie złamanego palca to najlepszy pomysł na świecie! Haha, mówcie na mnie burmistrz Ham Geniusz! Który przycisk nacisnąć?
Maynard! Pani Marjorie do Rydera.
Spokojnie, proszę pani. Zatrzymamy go! Chase, podjedź tam szybko i zatrzymaj burmistrza w sieci.
Sieć!
O nie! Proszę, nie pryskaj!
Z siecią się nie udało! Burmistrz i Skunks jadą w stronę rzeki!
Pieski, jedźcie nad rzekę. Uratujemy kilka zwierzaków. Ustaw barykadę na brzegu rzeki.
Skunks! Zabierz skunksa!
Maynard, chodź do mnie! Wow! O!
A ten jest do czego?
Niezły rzut!
Wspaniale, Zumo! Dobrze kierujesz, Maynard.
O, nareszcie! Znów na twardej ziemi! Taniec szczęścia, taniec szczęścia!
Jej, ale szybko pan wyzdrowiał.
Au!
Ryder, pieski, dziękuję wam za uratowanie Maynarda.
A także burmistrza Humdingera.
Ach, dziękuję, psi patrolu.
Nie ma za co, bo kiedy są kłopoty ze skuterem, proszę dzwonić po pomoc.
Iha! Hurra! Ahoj! Sio, wrony, sio! Jestem strachem! Proszę wsiadać! <laughs> Super kostium!
Nieźle!
Ale świetny kostium!
A, dziękuję. Znaczy, tak, jest całkiem fajny. Cukierek albo psikus?
Dziadku, dzwonimy po psi patrol! Ryder, dziecko w przebraniu pająka zabiera wszystkie słodycze!
Zajmiemy się tym. Nie ma pająka, z którym sobie nie poradzimy.
Przestań, ty, kimkolwiek jesteś w tym strasznym kostiumie pająka.
O, uciekajmy stąd, kociaki.
Wow! Sieć!
Jej, złapali nas!
Rubble, przyjedź tutaj z dźwigiem. Musisz wyciągnąć wielkiego pająka z piankowej sieci.
Ła! Dobrze, że to nie prawdziwy pająk, bo byłoby naprawdę strasznie.
Uuu, to cukierek! Muszę go mieć! O, o. Moje słodycze! Nie!
Och, dziękuję, Ryder! Napracowaliście się z pieskami, żeby uratować nasze przyjęcie na Halloween.
Nie ma sprawy, bo gdy brakuje wam słodyczy, to zawsze dzwońcie po pomoc.
Mój kapelusz ma być wyższy. To najlepszy cylinder na świecie.
Panie Humdinger, proszę natychmiast przestać!
Ha! Jeśli możecie mieć posąg kurczaka, to ja mogę mieć rzeźbę najlepszego burmistrza na całym świecie. Mnie! Ha, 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 ha.
Dzwonię po Rydera.
Wykopał pan z tego wzgórza bardzo dużo kamieni.
Rubble ma rację, wzgórze nie jest stabilne.
To śmieszne. Jedną chwilkę. Czemu mój posąg ma uszy jak u kociaka? Nieważne, sam to wyrzeźbię. Nigdy nie proś kociaka o przysługę.
Mam naprawdę złe przeczucia.
Ja też. Zadzwonię po wsparcie. Marshall, Chase, Zuma, Rocky, jesteście nam potrzebni.
Aha, teraz masz uszy tak idealne jak moje. No! Nie, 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 nie! O!
O nie! Toczą się prosto do Zatoki Przygód!
Sky, wrzućmy ten wielki głaz do zatoki. Znajdź mi drogę do portu.
Wodny bulwar jest pusty.
Niech pan się trzyma! Płyniemy na brzeg!
Tyle pracy! Będą je oglądać tylko ryby!
Oglądaj całe odcinki Psiego Patrolu na Nickelodeon.